Przygotujcie się na smakowite dania, kulinarne inspiracje i codzienną porcję dobrej energii. W AleksTV1 ruszają nowe odcinki programu Kulinarne Potyczki. Codzienne spotkania z kuchnią pełną pomysłów. W roli gotującej zobaczycie Sylwię Kucharkę znaną z programu Zagotowani Kucharze. Sylwia nie mówi wiele, ale gdy wchodzi do kuchni, morze idą w ruch, garnki zaczynają śpiewać, a na talerzach robi się pysznie. Od domowych klasyków po kulinarne eksperymenty, każdy dzień to nowe wyzwania i przepisy, które możesz łatwo odtworzyć u siebie. Nie zabraknie szybkich trików, apetycznych kadrów i dań, które aż chce się spróbować od razu. Oglądaj Kulinarne Potyczki od poniedziałku do piątku o 17:55 w AleksTV1, a jeśli przegapisz odcinek, zapraszamy na powtórkę w każdą niedzielę o 15:15, bo z nami gotowanie to nie obowiązek, to przyjemność.